Witam Cię serdecznie. Dzisiejsze nagranie będzie poświęcone dbaniu o kręgosłup i mięśnie przygrzbietowe. Plecy są taką partią ciała, o którą trzeba szczególnie dbać w czasie ciąży, ponieważ przeważająca większość kobiet w mniejszym bądź większym stopniu cierpi na bóle kręgosłupa podczas ciąży i dotyczy to kobiet zarówno w pierwszych tygodniach ciąży, jak i w ostatnich miesiącach. Bóle te najczęściej umiejscowione są w okolicy lędźwiowej kręgosłupa, czyli odczuwamy je tutaj z tyłu pleców na wysokości talii i często promieniują one na tył uda. Te bóle nasilają się zazwyczaj po długotrwałym staniu albo siedzeniu i często odczuwamy je silniej wieczorami. A także bóle te często umiejscowione są w okolicach miednicy, czyli czujemy je na wysokości pośladków, często też promieniują właśnie na udo, na tylną część uda i nasilają się po długotrwałym wysiłku, na przykład po długim spacerze, po wchodzeniu po schodach, a nawet możemy je czuć rano przez to, że w nocy przekręcałyśmy się z boku na bok. Choć dolegliwościom tym nie można zapobiec w stu procentach, to możemy starać się złagodzić je, zmniejszyć ból i no, postarać się, żeby nie stały się one długotrwałym problemem. Jakie są przyczyny bólu pleców w ciąży? Po pierwsze, za te dolegliwości odpowiada hormon relaksyna. Jest to hormon, który wydzielany jest podczas ciąży, a szczególnie w końcówce. Ma on za zadanie zmiękczyć spojenie łonowe oraz stawy biodrowo-krzyżowe, dzięki czemu zwiększa się elastyczność stawów miednicy i dolnego odcinka kręgosłupa, co jest konieczne, żeby Twoje dziecko przedostało się przez kanał rodny podczas porodu. Warto jednak wiedzieć, że relaksyna nie działa tylko na okolice krzyżowo-biodrowe, ale na cały organizm i między innymi powoduje zwiększenie elastyczności krążków międzykręgowych i więzadeł kręgosłupa, przez co słabiej trzymają one zawartość krążka międzykręgowego i ma ona tendencję do tworzenia wypuklin, które mogą uciskać na korzenie nerwowe. I to powoduje dolegliwości bólowe. Relaksyna powoduje też szereg innych dolegliwości w ciąży, takich jak zmniejszenie przepływu krwi, przez co zwiększa się zatrzymywanie wody w organizmie. Relaksyna ma także wpływ na tworzenie się żylaków oraz powstawanie zgagi, która jest też bardzo częstą dolegliwością kobiet ciężarnych.
Kolejną przyczyną dolegliwości bólowych kręgosłupa podczas ciąży jest zmiana środka ciężkości naszego ciała związana z powiększającym się w czasie ciąży brzuszkiem. Środek ciężkości przesuwa się do przodu, przez co zwiększa się naturalna lordoza w dolnym odcinku kręgosłupa i dla równowagi powiększa się uwypuklenie kręgosłupa w odcinku piersiowym, czyli garbienie się. Ta zmiana konfiguracji kręgosłupa powoduje zwiększenie obciążenia nacisku na stawy międzykręgowe w kręgosłupie, a przez to na nerwy międzykręgowe, co powoduje dolegliwości bólowe. Trzecią przyczyną bólu kręgosłupa w czasie ciąży może być ucisk płodu na splot lędźwiowo-krzyżowy. Po porodzie te dolegliwości związane z tym zazwyczaj mijają, że chyba że dojdzie do trwałych powikłań, ale to się zdarza stosunkowo rzadko. Czynniki sprzyjające bólom kręgosłupa podczas ciąży to po pierwsze otyłość i gwałtowne przybieranie na wadze podczas ciąży, słaba kondycja fizyczna, a przede wszystkim wcześniejsze wady kręgosłupa. Jeżeli przed ciążą miałaś jakieś poważne wady kręgosłupa, na przykład dyskopatię, warto od razu skontaktować się z ortopedą lub rehabilitantem i poinformować go o tym i uzyskać porady, w jaki sposób zapobiegać powiększaniu się te, tych dolegliwości. Co mamy robić, aby zmniejszać dolegliwości bólowe? Przede wszystkim dbajmy o prawidłową postawę. Tak jak wspomniałam wcześniej, podczas ciąży zmienia się nasz środek ciężkości. Wielkość, wiel-, powiększający się brzuch ciągnie nam kręgosłup do przodu, środek ciężkości leci do przodu i zwiększa się naturalna lordoza w odcinku lędźwiowym kręgosłupa i odruchowo też bardziej garbimy się w odcinku piersiowym. Pamiętajmy o tym, żeby prostować łopatki, żeby ściągać łopatki do tyłu, ciągnąć mostek do góry, otwierać klatkę piersiową. To również jest istotne do tego, żebyśmy prawidłowo oddychały w, podczas gdy nasz brzuch się zwiększa i przepona nie ma gdzie się opuścić, to również ta prawidłowa postawa ważna jest, żebyśmy jednak miały tą powierzchnię płuc jak największą, tą objętość płuc jak największą.
Poza tym pamiętajmy o prostowaniu tego odcinka lędźwiowego, czyli możemy wyobrażać sobie, że podciągamy lekko spojenie łonowe w kierunku pępka. To wymaga lekkiego napięcia mięśni brzucha i po prostu starajmy się jak najczęściej przypominać sobie o tym, żeby prostować te plecy i zachowywać prawidłową postawę. Kolejna sprawa to podnoszenie rzeczy. Po pierwsze, w ogóle staraj się nie dźwigać zbyt dużych ciężarów, a jeżeli już musisz coś podnieść, to staraj się nie robić tego w ten sposób, czyli z kręgosłupa, tylko podnosić ciężar z pozycji kucznej. Staraj się przy tym mieć w miarę prosty kręgosłup, nie pochylać go do przodu, tylko w ten sposób podnieść ciężar do góry. Dlatego też ważne jest ćwiczenie podczas ciąży mięśni nóg, ale o tym w następnym odcinku. Kolejna rzecz to w miarę równomierne rozkładanie ciężaru. Jeżeli na przykład jesteś na zakupach, to staraj się mniej więcej taki sam ciężar włożyć do dwóch toreb i trzymać je w obu rękach, nie zarzucać na przykład jednej ciężkiej torby na ramię, czy, czy nie trzymać jednej ciężkiej torby w ręku. Kolejna sprawa, staraj się nie przebywać zbyt długo w pozycji stojącej. Jeżeli już jest to konieczne, wykorzystaj jakiś mały stopień, taboret do tego, żeby wesprzeć się raz jedną, raz drugą nogą na nim. Dzięki temu unikniesz przeciążeń w, w odcinku krzyżowym kręgosłupa. Ważną kwestią jest też prawidłowe siadanie i prawidłowe leżenie. Jeżeli siadasz, staraj się unikać miejsc, gdzie nie masz możliwości oparcia pleców i staraj się używać poduszki pod dolny odcinek pleców. Warto jest też trzymać nogi na lekkim podwyższeniu, szczególnie w przypadku, jeżeli masz problemy z żylakami bądź z opuchlizną nóg. Jeżeli chodzi o leżenie, to od trzeciego trymestru zaleca się leżenie na boku, najlepiej na lewym boku ze względu na krążenie krwi. Warto wykorzystać wtedy poduszki. Jedną możesz sobie położyć pod głowę, jedną mniejszą poduszkę pod brzuch i jeszcze jedną włożyć sobie między kolana. W moim przypadku jeszcze jakieś półtora miesiąca temu, a jestem teraz w czterdziestym pierwszym tygodniu ciąży, trzy dni po terminie, leżenie na wznak było ogromną ulgą.
Szczególnie właśnie leżenie na twardym podłożu z nogami podniesionymi do góry, gdzie rozciągnięty był nieco ten przeciążony lędźwiowy odcinek kręgosłupa. Ale rzeczywiście w miarę jak relaksyny wydziela się coraz więcej, jak ten poród się zbliża, dziecko jest coraz większe i coraz mocniej uciska na, na, te, na nasze, nasze wszystkie stawy i, i kręgosłup, no to rzeczywiście ta pozycja przestała być przyjemna i e, rzeczywiście zdecydowanie w tej chwili lepiej czuję się w pozycji na boku. Bardzo ważny dla naszego kręgosłupa jest także odpowiedni materac. Taki materac nie powinien być ani zbyt miękki, ani zbyt twardy. Zbyt miękki materac powoduje, że nasz kręgosłup będzie miał tendencję do wyginania się w łuk i na mięśnie przykręgosłupowe będą starały się utrzymywać go w prawidłowej pozycji, przez co nie będą odpoczywały. Z kolei zbyt twardy materac powoduje, że ciało opiera się na kilku punktach, na przykład gdy leżymy na wznak na łopatkach i na pośladkach, gdy leżymy na boku na stawie barkowym i biodrowym. I również to powoduje, że mięśnie przykręgosłupowe starają się utrzymać go w, w pewnej pozycji i są napięte, nie odpoczywają. Taki najbardziej, e, najlepszy materac jest taki, który dopasowuje się do naturalnych krzywizn naszego e, kręgosłupa, e, dzięki czemu w nocy rzeczywiście wypoczywamy i e, dajemy kręgosłupowi odpocząć. Kolejna rzecz, postaraj się zrezygnować z butów na wysokim obcasie. Chodzenie na szpilkach powoduje pogłębienie tej lordozy lędźwiowej, a dodatkowo, szczególnie w trzecim trymestrze ciąży, może to zwiększać ryzyko upadku. Kolejna sprawa to postaraj się nie przybierać zbyt szybko i zbyt dużo na wadze. Każdy zbędny kilogram stanowi dodatkowe obciążenie dla Twojego kręgosłupa. Postaraj się również zachować szczególną ostrożność podczas ruchów wymagających skrętu kręgosłupa. Na przykład kiedy wysiadasz z samochodu albo kiedy przekręcasz się z boku na bok w pozycji leżącej. Kolejna rzecz to staraj się ułatwiać sobie życie. Jeżeli e, musisz, możesz coś zrobić na siedząco, to, to zrób. Jeżeli zakładasz buty czy skarpetki, e, usiądź zamiast skakać na jednej nodze, szczególnie w trzecim trymestrze, gdy rzeczywiście ciężko nam jest utrzymać równowagę i grozi to upadkiem.
Ogromnie ważne jest również wykonywanie ćwiczeń fizycznych. W dalszej części tego nagrania pokażę Wam różne ćwiczenia, które pomogą łagodzić ból w odcinku lędźwiowym i krzyżowym kręgosłupa, ale także pokażę ćwiczenia wzmacniające górny odcinek kręgosłupa, odcinek piersiowy. Dlaczego trzeba te mięśnie ćwiczyć? W czasie ciąży Twój brzuch powoli, powoli przybierał na rozmiarze i na masie i tak jak wspomniałam, zmieniała się, zmieniał się środek ciężkości Twojego ciała i było, działo się to stopniowo, stopniowo przez dziewięć miesięcy. Po porodzie gwałtownie znowuż zmieni się konfiguracja Twojego kręgosłupa i zmieni się środek ciężkości. Nagle Twój brzuch zmaleje, a za to rozpocznie się laktacja i powiększą, powiększy się obciążenie w odcinku piersiowym. To kompletnie zmienia właśnie środek ciężkości Twojego ciała i zmieni konfigurację Twojego kręgosłupa. Dlatego warto przygotowywać go na to już w czasie dziewięciu miesięcy ciąży. Ponadto musisz być świadoma, że opieka nad małym dzieckiem również wymaga sprawnych mięśni przykręgosłupowych, ponieważ będziesz bardzo dużo schylała się, wyjmowała dziecko z łóżeczka, przenosiła z miejsca na miejsce i wykonywała różne czynności pielęgnacyjne również w pochyleniu ciała. Dlatego warto się przygotować na ten, na ten wysiłek, który również czeka Cię po porodzie. No i mówiąc o porodzie, również ogromnie ważna jest kwestia tego, w jakiej pozycji rodzimy. Dla personelu szpitalnego prawdopodobnie najbardziej wygodna pozycja to rodzenie w pozycji, kiedy kobieta rodzi w pozycji leżącej. Natomiast fizjologicznie nie jest to naj, naj, najlepsza pozycja do porodu. Najlepsza pozycja do porodu to tak zwane pozycje wertykalne, czyli takie, gdzie do wydostania się dziecka na zewnątrz używana jest siła grawitacji, czyli gdzieś tam pozycje w jakiś tam sposób spionizowane. Mówi się, że najlepsza pozycja to pozycja kuczna. Wtedy najmniej obciążamy odcinek krzyżowy kręgosłupa, a, a także kości i stawy obręczy biodrowej. Tak jak wspominałam, jestem już w czterdziestym pierwszym tygodniu ciąży, czyli kilka dni po terminie porodu, więc mam nadzieję, że już na dniach będę mogła podzielić się z Wami moim osobistym doświadczeniem Z tego, jak przebiegał poród w moim przypadku, w jakich pozycjach rodziłam, jakie pozycje dawały mi największą ulgę. No i właśnie przekazać Wam informacje bardziej praktyczne, no bo w tej chwili dzielę się z Wami zdobytą przeze mnie wiedzą teoretyczną. Więc trzymajcie za mnie kciuki, ja trzymam kciuki za Was i do zobaczenia w następnym nagraniu.